Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak wyłączyć bez przerwy pokazujące się informacje, żeby zmienić hasło. Wciskamy Start, następnie Uruchom. W Uruchom wpisujemy Control User Password 2. Akceptujemy. Znajdują się nam tu użytkownicy. Wciskamy zaawansowane. Na dole jeszcze raz zaawansowane. Wciskamy użytkownicy. Przykładowy użytkownik to Kamil N. Wy musicie znaleźć użytkownika, na którym akurat wyskakują te informacje, żeby zmienić hasło. Oznaczamy, użytkownik musi zmienić hasło przy następnym logowaniu. Odznaczamy i wciskamy hasło nigdy nie wygasa. Dajemy zastosuj. No, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Nagrał dla Was Kamil Niemczycki. Powodzenia.